Hej, hej, z tej strony Agnieszka. Wiem, jak to jest, kiedy zaczynamy uczyć się nowej techniki, bardzo chcemy mieć szybkie efekty. To taki przyspieszony kurs, żeby jak najszybciej zrobić swoją pierwszą pracę. Zaczynamy od nawlekania igły. Pamiętaj, że potrzebujemy włożyć nasz nawlekacz przez tą dziurkę, którą mamy tutaj w igle. Przekładamy aż do samego końca. Nasz nawlekacz wychodzi tutaj z tyłu. Łapiemy wtedy włóczkę, przekładamy ją przez oczko naszego nawlekacza i dzięki temu będzie nam łatwo jednym ruchem po prostu wyciągnąć i nasza igła jest już nawleczona. Oczywiście rozwijam to w naszym kursie, pokazuję wszystkie szczegóły, pokazuję różne igły, ale jeżeli masz już igłę, masz już włóczkę, masz już materiał na tamborku, możesz po prostu ruszać do dzieła. Aby wykonać wzór, będziemy pracować wbijając igłę w materiał, tak aby po drugiej stronie zostały pętelki. Wbijamy igłę i widzimy, po drugiej stronie ona wyszła wraz z naszą włóczką. Kiedy wyciągamy igłę, jak widzisz, zostaje ta pętelka w środku. O to nam chodzi. Celowo nie wybieramy jakichś konkretnych kształtów. Ja zazwyczaj zaczynam od kształtów takich koncentrycznych. Posuwistymi ruchami, przesuwając naszą igłę co 4-5 mm, rysujemy prosty okrąg. Poćwicz, ten kształt nie musi być bardzo dokładny. Koncentryczne kształty są łatwe do uzyskania. Poćwicz. Pamiętaj, że kiedy pracujesz, Twoja igła jest skierowana otworem w kierunku do materiału i przesuwamy się co kilka milimetrów, wbijając igłę w taki sposób, aby nasza włóczka zostawała w materiale. Co ważne, włóczka tutaj z tyłu naszej igły musi być bardzo luźna, po to, żeby właśnie mogła po drugiej stronie powstawać nasza pętelka. Jeżeli nie jest luźna, nasza pętelka będzie się pruła. Kontynuujemy, wbijając kolejnymi ruchami kolejne odcinki naszej włóczki, tworząc taką kompozycję blisko siebie. Układamy kolejne odcinki naszej włóczki, wbijamy jeden obok drugiego. Ja w kursie też pokazuję różne techniki wbijania. Na tą chwilę nie musisz się koncentrować na tym, jak to robisz. Ważne, aby poćwiczyć sobie ten ruch. Pobaw się trochę tą materią. Za chwileczkę pokażę, jak pracujemy z kolejną włóczką, żeby dla kontrastu pokazać inny kolor, ale generalnie chodzi nam o to, aby poćwiczyć sobie właśnie wbijanie igły do materiału.
Oczywiście możesz kontynuować pracę z tym samym kolorem. Ja natomiast zmienię kolor, jak widzisz, nawlekam igłę ponownie i będę teraz pracowała kolorem granatowym. Ponownie będę nawlekała i nabijała kolejny kolor koncentrycznie. Udało się? Widzisz już teraz pierwsze efekty panczowania i masz mniej więcej ogląd, o co chodzi w tej technice. Może coś się nie udało, może coś wystaje, może coś niezbyt estetycznie pruje Twoje pętelki. O tym wszystkim, jak zapobiegać takim sytuacjom i jak sprawić, żeby Twoja praca była jeszcze bardziej interesująca, dowiesz się w kursie. Zapraszam Cię, mam nadzieję, że ten taki wstępniak, mini bonus, mini kursik sprawił, że chcesz więcej. Zapraszam Cię do zanurkowania do kursu.